Cześć, tu Filip z kanału Big Phil i dzisiaj świętujemy 1000 subskrypcji. Tak, dzisiaj świętujemy 1000 subskrypcji i pozwoliłem sobie udać się na Wake'a i w ten sposób świętować te niesamowite osiągnięcie, czyli 1000 subskrypcji kanału. Dzięki wielkie, że jesteście i zapraszam.
Dzięki wielkie za oglądanie tej jubileuszowej sesji, która uświetniła 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeżeli podobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie także o subskrypcji kanału, ponieważ zawartość tego kanału będzie dosyć różnorodna. Na razie się jeszcze nigdzie nie ograniczam do żadnej niszy, ponieważ cały czas szukam jakichś takich dwóch, trzech tematów, na których mógłbym się skupić. Także serdecznie zapraszam do subskrypcji tego kanału. I to chyba wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Dzięki i do następnego. A, zapomniałem o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Pamiętajcie odwiedzić skymonster.pl. Jeżeli lubicie wake'a i chcecie, a w ogóle lubicie wake'a, jeżeli chcecie zacząć przygodę z wakeboardingiem, wysyłamy sprzęt z całej Europy i na całą Europę. W UK także działamy na skymonster.com. W UK? W UK, tak, w UK. Także zapraszam.